W Pątnowie ma powstać mała elektrownia jądrowa. W tym celu Zygmunt Solorz-Żak podpisał umowę o współpracy z biznesmenem Michałem Sołowowem, właścicielem m.in. Synthos. Budowa elektrowni wzbudza wiele emocji. Nie wszyscy bowiem są przekonani do energetyki jądrowej.
To jest projekt, do którego podchodzimy bardzo poważnie. I dzisiaj no, na tyle, na ile mogę powiedzieć i zdradzić cokolwiek więcej Państwu, jak ta inwestycja będzie przebiegała. Dzisiaj służby elektrowniane są bardzo mocno zaawansowane w przygotowaniu, w procesie przygotowawczym do uruchomienia tego projektu. Co będzie dalej? Musimy chwilkę jeszcze poczekać.
Jest to najbardziej ambitna i najbardziej konkretna z deklaracji dekarbonizacyjnych złożonych przez polskie koncerny energetyczne. Termin ten wpisuje się w finalną datę wytwarzania energii z węgla wyznaczoną w porozumieniu paryskim z 2015 roku, a działanie to przyczyni się wydatnie do osiągnięcia neutralności klimatycznej przez Wielkopolskę.
Czytamy w komunikacie spółki. Zdania na temat energetyki jądrowej są podzielone.
Nie wszyscy podchodzą do tego z entuzjazmem, właśnie do energetyki jądrowej. Ja akurat jestem zwolennikiem energetyki jądrowej. Natomiast w ogóle polska energetyka czy polska polityka energetyczna, to jest jakby, no, musimy odchodzić od karbonizacji, to jest tysiące różnych problemów i jakby nie chcę powiedzieć, że ostatnim jest kwestia posadowienia, no bo tutaj z punktu widzenia mieszkańców no to jest zupełnie fundamentalna sprawa. Ale to jest już ten etap końcowy. Najpierw trzeba pomyśleć w ogóle nad sensem akurat takiej formy, że tak powiem, rozwoju energetycznego Polski.
Polacy w większości nie popierają budowy elektrowni w pobliżu swojego miejsca zamieszkania, wynika z badania przeprowadzonego dla Business Insider Polska. ZEPAK zakłada inwestycje w 4 do 6 małych reaktorów o mocy 300 MW każdy.
Które mogą spowodować, że rzeczywiście tematy związane z energetyką jądrową w Polsce ruszą. Gdyż perspektywa budowa elektrowni atomowej jest to wieloletni proces przygotowawczy, ale i też inwestycyjny, jeżeli chodzi o wybudowanie elektrowni jądrowej. Natomiast budowa elektrowni modułowej atomowej jest możliwa do zrobienia w znacznie krótszym czasie. Może to wyglądać dla niektórych zatrważająco, natomiast w tej chwili, biorąc pod uwagę, że jesteśmy w XXI wieku, jest to absolutnie bezpieczny proces, który realizowany jest w wielu krajach świata.
Także rząd przygotowuje się do budowy reaktorów jądrowych. Pierwsze bloki mają stanąć w Lubiatowie lub Żarnowcu w województwie pomorskim. O energetyce atomowej w Polsce prezydent Andrzej Duda pod koniec października rozmawiał z prezydentem Francji Emmanuelem Macronem. Elektrownie jądrowe będą nam niezbędne do tego, abyśmy zrealizowali zobowiązania klimatyczne. Tak powiedział prezydent Andrzej Duda po spotkaniu z Emmanuelem Macronem. Ofertę polskiemu rządowi jako pierwsza zaproponowała francuska firma. Koncern energetyczny chce zbudować od 4 do 6 bloków energetycznych A pierwszy miałby ruszyć w 2033 roku za kwotę od 150 do 220 miliardów złotych. Ale o sprzedaż swoich zasobów energetycznych walczą także inne koncerny, czyli amerykański i koreański. Monika Juzela, Telewizja Wielkopolska.